wyładowywanie węgla cały czas trwa taki smaczek na dzisiaj chcieliście to macie od strony Piły wjeżdża pociąg spółki TL, pociąg spółki Polregio na czele z EN57XX nie wiem jakie numery relacji Piła Główna prawdopodobnie Bydgoszcz Wschód ale zaraz zobaczymy na tablicach kierunkowych a tam z tyłu nadal pracuje PKP Energetyka Naprawiają hmm. prawdopodobnie sygnalizator I wieża pociąg Regiona na czele z EN57 Tylko nie wiem jaki numer <tryk> <tryk> Pociąg wieża w tej chwili na tor pierwszy przy peronie e, pierwszym. Na ja to drugi przy peronie No Na ja to trzeci Nie, drugi, drugi Ha! RP-1 Aha, to jestem w tych Tygrysich Ten, który leciał na Białośliwie o 13 Bydgosz Główna n 57 2073RB Hahaha, RP-1 na sam początek EZ, relacji, Bydgoszcz Główna Relacje Piła Główna, Bydgoszcz Główna Taki smaczek dzisiaj, najpierw, re, najpierw TLK, a teraz Regio. Taki ze On-tron numer P1 mi specjalnie chyba na nagraniu. Tam pracuje ciągle PKP Energetyka. Aha. Co? Koniec nagrywania. Dziękuję za uwagę, cześć.